Cześć, cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku, dokładnie to można powiedzieć w trzecim odcinku z gry Control na Xbox One X. Skończyliśmy sobie, że mamy przejść przez dział komunikacji, misja Nieznany Słuchacz. Rozpoczniemy sobie od właśnie ostatniego punktu kontrolnego. Jesteśmy w dziale Niedoręczone listy. Mamy przejść sobie przez ten dział komunikacji. Ok. Aha, dobra, zapomniałem, że tu B nie działa właśnie, tylko strzałka do góry. Jesteśmy sobie w biurze, przypominam, federalnym. Gramy postacią Jesse Faden, która została znienacka dyrektorką całego tego właśnie biura. Drzwi zamknięte. To gdzie my mamy iść? Tutaj też. Ale w sumie nie, no na stołówkę mogę się wybrać. O, dobra, otwarte. Przełącz mapę stołówka właśnie i my teraz mamy się wybrać w prawą stronę. Dobra. Automatyczne przeładowanie. Ok. Jeszcze jeden. I jest zabicie wręcz. Jeszcze jeden gdzieś słyszę. Ok, to jest, widzę, że z amunicją. Kończy mi się amunicja i kończy mi się zdrowie. Czy ja zdrowie mi się tu odnawia jakoś? Widzę, że tak, generuje mi się. Tam w prawym górnym rogu mamy jakiegoś potworka. Kurczę, nie wiem jak zabić te potworki. Nie wiem, czy jak nie podejdę do nich i nie zabiję ich wręcz, czy tak nie będzie szybciej. Czy na dole jest czysto? Tak, jest czysto. Dobra, wybierzemy się na górze. Skoro potwór jest na górze, to zapewne na górze jest również mój cel misji. No, Jesse, przeładowuj to. Dobra. Okej, skończyło się. 4050 mamy nie zdrowia, tylko kasy, mógłbym tak to nazwać. Okej. Jesteśmy w czarnym obszarze, czyli tak naprawdę nic tutaj nie znajdę. Co to było zielone? A, zielone, że to jest agent niby, czyli zapewne obrońca. Tutaj byliśmy. Ok. Stąd przechodziliśmy pierwszy raz, więc zejdziemy sobie na dół.
I idziemy w lewo. Zapewne tutaj mam iść. Ale tu jest zamknięte. Tak, to jest w ogóle wyłączone jakby zasilanie. Moje zdrowie się nie odnawia, widzę. Albo się odnawia bardzo miernie. Tam widziałem, coś na górze jest. No dokładnie. No, tylko wszystko super. Chciałbym to wziąć, ale bez szans. Dobra. Mamy przejść przez dział komunikacji. Dział komunikacji. Jesteśmy na górnym etapie. W lewo nie pójdę, bo jest zarząd, przez zarząd zamknięte. Jeżeli przejdziemy tutaj i przejdziemy sobie tędy, ok, to może poprowadzimy poprawnie. No nie, mamy iść tu. Chyba że mamy przejść przez biuro dyrektora, nie przejdę. Przez niedoręczone listy. Spróbujemy przejść jeszcze raz. Także się wróćmy na początek. Tutaj raczej nic nie będzie. Ale tutaj widzę drzwi. Ok. I gdzie wszedłem? Do toalety. Coś było? Tak, było. Zapewne akta. Powiadomienie o niestabilnym obszarze. Z powodu ostatnich fluktuacji w najbliższym punkcie kontrolnym ocena stabilności tego obszaru została obniżona do poziomu żółtego. Poziom żółty to małe prawdopodobieństwo nieprzewidzianych przemian budynku. Zielony oczywiście pewnie najwyższy, tak co spojrzałem, i czerwony pewnie najniższy. Okej, widzę tutaj kolejne drzwi, mapa. Zapewne to może być również toaleta, tak, męska toaleta, ale jak już jesteśmy, to zobaczmy, czy nie ma danych. Jest jeszcze lepsza skrzynka, która zapewni nam nieokreślony odczyt materiału, czyli nieznany nam materiał. Wróćmy się przez niedoręczone listy, bo tam widzę, że to jest jedyne możliwe wejście na tę stówkę, tam gdzie potrzebuję być. Niedoręczone listy, przełącz mapę. Tak jakbym musiał pozostać na górze i przejść w lewo dopiero. To jesteśmy na górze, przechodzimy w lewo, to jest nasz punkt kontrolny, którego zaczynaliśmy. Dobra, i tak trzeba od razu zrobić. Znajdziemy coś? Zapewne znajdziemy. Nagranie.
Just look at it. 8 inches wide and capable of storing a whopping 80 kilobytes. <laughs> Stolen by our friends at the CIA, the disc held the launch codes to Soviet nukes.
This is not the disc, of course, but one exactly like it, a perfect fusion of concepts vibrating in the Cold War era collective unconscious. A receptacle. It is a receptacle for dangerous energies to hone in on, and they did. We don't have the details, but when things started flying around the disc, it was transferred to us. It's an object of power. OOP. Oops. Oh, and it can launch things telekinetically through the air. To date, we've launched maybe 3 dozen pencils. And once, we even launched a cup.
Okej, tak. Kiedyś w tych czasach, dawno, dawno temu, były właśnie takie dyskietki. Dobra, to jest nasz obszar.
Communications. We're on the right track.
No super. No super, że idziemy we właściwą stronę. Co tam, że tam 10 minut prawie straciłem. Dobra. Wszędzie mogę iść. To jest zapewne toaleta, w której nic nie będzie. Papier toaletowy spadający z uchwytu na niego. Cóż za interesująca rzecz. Dobra, teraz tak. Zagadka. Góra czy dół? Automaty. Nic nie ma. Idziemy w górę. Zobaczymy, co nas tam czeka. Najwyżej się wrócimy. W prawo nie mogę iść. Tutaj mnie czeka skrzynka, więc to był, myślę, dobry wybór. Materiał pewnie nieokreślony. O nie! Izba pamięci. Mamy ich 4, mamy ukryty trend 1 i nieokreślony odczyt 1. Tu coś mamy jeszcze. Coś się świeciło? Nie, nic. Latający przedmiot był. Okej, pneumatyka. Tu jest zamknięte przez zarząd. Poczta. Tu jest otwarte. Dźwięk się gdzieś nasila. A tu jest... Boże, ochrona. Co będziemy mieć? Zapewne wielkie nic. Okej, na pewno jakieś akta i jest ta skrzynka. Okej. Modyfikacja broni, wzmocnienie, rozbicie. Czyli możemy sobie zmodyfikować broń naszą. Okej. Sprawdźmy sobie, co możemy. Co my tu mamy? Szansa na odzyskanie amunicji po trafieniu 8%, a możemy mieć wystrzeliwanie pocisków plus 2. Nie mogę. Ok, wyłącznie dla broni rozbicie. Czyli mogę się domyślić, że będzie jeszcze jakaś broń dostępna w tej grze. Kolejne akta. Klub Książki Samson. Klub Książki Samson, notatki dla Penny. Część 2 z 5 na dole. Wybaczcie, ale nie będziemy tego czytać. Myślę, że to jest tylko nieoficjalna informacja związana z tą grą. Tutaj zamknięcie, więc przechodzimy dalej. Nie pamiętam, jak się życie odnawiało.
An object of power. Looks like the hiss have latched onto it.
Okej, stara... Ała!
We need to cleanse it.
Ała! Ała!
Okej, okej, okej. Kucnij, aby skryć się za niskimi obiektami. Wszystko super, tylko żeby jeszcze te obiekty mogły mnie chronić. Okej. Wyjdę, to mnie zabiją. Dokładnie. Widzę, że strzela seriami. Trzy pociski i koniec. La, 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 la. Starczyło. Nie starczyło. <laughs> Nie starczyło. Widzę, że tracę nasze monety, tak zwane. Uważaj na wskaźnik ostrzegający przed zbliżającym się granatem. Użyj lewego analoga, aby uciec przed wybuchem, tak zwanego sprintu. Dobra. Ładujemy dalej. Włączenie mapy mi nic nie da, bo raczej to jest zamknięty obszar. Będę musiał po prostu przebiec między seriami do tego miejsca, żeby zniszczyć to. Tylko... Oj, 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 oj. Zapomniałem, że podczas zabijania, podczas zabicia, zdechnięcia, umarcia, itp., itd.
Communications. We're on the right track.
Dobra, tylko tak, czy mi odnawia wszystko, czyli wszystkie skrzynki, wszystkie akta muszę zbierać od nowa? Nie. Okej, czyli to, co zebrałem, to jest moje, czyli tak naprawdę cofamy się z fabułą. Dobra. Dwa razy <laughs> dostał w łeb, to był to właśnie.
An object of power.
Okej.
Looks like the Hiss have latched onto it.
Okej.
We need to cleanse it.
Dobra. Tu możemy przejść na 100%. Tak. I tak trzeba od razu przejść. Tu zapewne będzie skrzynka. Widzę, że to strzela nawet przez ściany. Nieokreślony odczyt, materiał jakiś. Dobra. Czyli tak, próbujemy dalej. Gdzie ja mogę przejść? Widzę, że na górę mogę przejść. No to przejdziemy na górę. Mam nadzieję, że to mnie trafi. Tu zapewne nie mogę wejść. Okej. No to idziemy na górę. Tutaj mi nic nie mogli zrobić. Na górze mogą być jacyś wrogowie, czyli nasi agenci. Nie, raczej nie. Ale co mi to dało? Coś mi to dało. Przejdźmy na drugą stronę. Tam widzę wejście na dół. Być może to będzie właśnie to. Czy ja mam to zestrzelić? Tak. No. Dobra, dyskietka mnie atakowała po prostu. Widzisz, Jesse, jakie dyskietka stawia ci opór?
It's harder to hear you when I'm here. It's like the channel's been changed. The board's in charge here. Their pyramids in the bureau seal. Are they really the ones pulling the strings? I'm not their director. I'm no one's director.
Okej, przytrzymaj prawy przycisk, aby chwycić zaznaczony. Dobra. Ej, czekałem na to. Alinka, będziemy strzelać i rzucać lodówkami. Fajnie, teraz wszystko mi się będzie podświetlać. Sterowanie zostaje tak samo. Ukończ wyzwanie płaszczyzna, korzystając z wystrzeliwanie. Nie ma problemu. Wyrównaj kostkę w gnieździe kosza, aby przejść dalej, by zdobyć punkty. No i co? Dobra. Fajnie. Czyli pewnie jakiś kolejna zdolność z teleportacją, jakieś stawianie kroków albo coś podobnego. Dobra, hop, hop, hop. Hopa. Hop. Okej, hop. Daliśmy radę. I teraz tak. Na górę tu, na górę tu, na górę tu, na górę tu. Piękne to jest. Jezu, toż to cudowna rzecz. Kończy się amunicja. Halina! <laughs> Dobra, automatyczne namierzenie jest przynajmniej tyle dobrego. Naprawdę miałbym duży problem, żebym miał wycelować lodówką w gościa. Oj, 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 czyli każde jedno misklik nawet niszczy mi to. Gdzie ty jesteś? Tam. Piękna głowa. Piękne to jest. Okej. Wdziera się do płaszczyzny astralnej tajnej bazy. No i to jest zakończenie samouczka. Tu mamy rozbite elementy ścian. To jest zakończenie. Okej, zdolność się nazywa wystrzeliwanie dokładnie. Fajnie.
Here you are.
Aktualizacja misji, dział.
You were gone. Cut off.
Przejdź przez dział komunikacji.
I got it.
Przeciwko
Just like you wanted, right? This will help me fight the hiss.
osłonom szczególnie starczy takie coś, nie zdążyłem przeczytać. Dobra. O, fajnie. Fajnie.
Okej. Dobra. Ci zwykli przeciwnicy dalej mogą zostać pokonani, nieważne czym. Ja widzę, że będę miał... Tak, dokładnie. Czyli ci przeciwnicy, którzy są otoczeni tym sykiem, muszą zostać zabici przez, można powiedzieć, przez właśnie zdolność wystrzeliwania. Pójdziemy sobie tylko tu na dół po to wszystko, nie będziemy na górę iść po te inne elementy, bo ich była znikoma ilość. Czy ja będę miał gdzieś... Ok. Drugi poziom. Badanie dokumenty, ekspert wybrzeżny i ranger syku. Poszło bardzo szybko. Rangersi dobrze wyszkolone i uzbrojone jednostki ekspedycyjne biura, ich spaczeni sykiem odpowiednicy posiadają takie same umiejętności. Okej, moi drodzy, zdobyliśmy umiejętność wystrzeliwanie. Myślę, że takimi krótszymi odcinkami będzie nam lepiej grać. Mi gra się nie będzie nudzić, ja będę miał ciągły niedosyt, także zapraszam Was do kolejnego odcinka już dzisiaj. Mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym odcinku i będziemy się kolejny raz wspaniale bawić. Za oglądanie bardzo dziękuję. Do zobaczenia. Cześć. Cześć, cześć. Witam Was bardzo serdecznie. Dobra. <laughs>